Cześć, zapraszam Was na dzisiejszy stretching. Każde ćwiczenie będziemy wykonywać około minuty. Pierwsze ćwiczenie: usiądź w pozycji dziecka. Usiądź w pozycji dziecka, wysuń ręce do przodu, spróbuj pośladkami dotknąć do pięt. Jeżeli się uda, odłóż czoło na matę albo brodę. Jeżeli Twoje pośladki jeszcze dzisiaj nie dotykają do pięt, będą sukcesywnie do nich dążyć. Tylko oddychaj. Próbuj oddalać barki od uszu. Następnie zbliż kolana do siebie, wysuń ręce do przodu, klatka piersiowa dąży do podłoża. Rozciągnij plecy, poczujesz też rozciąganie w stawach ramiennych. Tylko oddychaj, nie rób nic więcej. Ostatnie kilka sekund. I następnie przejdź do pozycji leżenia na brzuchu. Połóż przedramiona i odchyl ciało do tyłu. Spróbuj wydłużyć szyję, oddal barki od uszu, łopatki w dolnej pozycji. Poczujesz mobilizację w lędźwiach i rozciąganie w mięśniach brzucha. Świetnie, zostań w tej pozycji. Tylko oddychaj.
Świetnie. Jeszcze chwilkę. Kolejna pozycja. Będziemy przechodzić na nadgarstki. Jeżeli ta pozycja będzie niewygodna, wróć do pozycji na przedramionach. Wykonaj wdech, wydech, ściągnij w dół łopatki i spróbuj wyjść w górę. Bardzo ważne jest to, aby nie blokować łokci. Łokcie są cały czas aktywne. Tutaj poczujesz większe rozciąganie w lędźwiach i w mięśniach brzucha. Możesz podwinąć pięty, wtedy będzie to rozciąganie bardziej intensywne. Jeżeli czujesz jakiś ból, możesz zawsze przejść na przedramiona. Jeszcze chwilkę, tylko oddychaj. Oddal barki od uszu, możesz wyjść wyżej. Pięknie. Następnie przejdź do siadu na piętach. O właśnie. I spróbuj mieć zadarte palce. Poczujesz rozciąganie na rozcięgnie podeszwowym. Wyprostuj plecy i ułóż ręce na biodrach. Brzuch jest aktywny, delikatnie wciągnięty pępek do kręgosłupa. O właśnie. Dodatkowo, jeżeli chcesz, możesz połączyć ręce w koszyczek i oddalić je od ciała. Jeszcze chwilkę. Ściągnij łopatki, otwórz klatkę piersiową. Dobrze. Następnie przełóż jedną nogę do przodu i spróbuj uzyskać kąt prosty. Możesz tutaj rękę położyć na kolanie i zostać. Wersja trudniejsza, połóż rękę na podłożu. I następnie wysuń rękę w górę. Łatwiejsza wersja, ręka jest na miednicy. W ręce podporowej jest delikatnie ugięty łokieć, żeby zapobiegać przeprostom. Spójrz na dłoń w górze.
Świetnie. Teraz spróbuj przyciągnąć stopę. Poczujesz rozciąganie na przedniej powierzchni uda. Jest to mięsień czworogłowy uda, a dokładnie mięsień prosty uda. Jest to jedna z czterech głów. Spróbuj dodatkowo obniżyć biodra. Zostań jeszcze chwilkę. Świetnie. Wyjdź z pozycji i spróbuj przesunąć nogę do tyłu. Spróbuj wyprostować plecy. Jeżeli nie jest to możliwe, odłóż ręce na biodra. Stopa, jeżeli jest to możliwe, powinna być zadarta, ale jeżeli nie może być zadarta, ustaw stopę płasko. Wciągnij delikatnie pępek do kręgosłupa. Jeszcze chwilkę. Tylko oddychaj. Nie rób nic więcej. Jak ręce nie sięgają, tutaj też możesz podłożyć na przykład książki albo ustawić dłonie na palcach. Kolejna pozycja. Przełóż nogę do boku i spróbuj usiąść na pośladku i przełóż ręce do przodu. Poczujesz rozciąganie na pośladku nogi, która jest ugięta. I to jest wersja taka podstawowa. Wersja dla zaawansowanych. Możesz wyjść w górę i w ten sposób zatrzymać ruch. Wersja dla osób już turbo zaawansowanych. Możesz przyciągnąć stopę i złączyć ręce górą. O właśnie, więc wybierz idealną wersję dla siebie.
Świetnie. Pięknie. Zamień nogi. Teraz drugą nogę skieruj do przodu. Możesz postawić dłoń na podłożu i delikatnie dociskać. Ta druga ręka może również tutaj zostać na podłożu, na kolanie, tak żeby było wygodnie. Oczywiście, jeżeli chcesz, możesz unieść rękę w górę i wykonać w ten sposób skręt w wypadzie niskim. O właśnie, możesz spojrzeć na dłoń, która jest w górze. Świetnie. Teraz spróbuj przyciągnąć stopę. Poczujesz rozciąganie na mięśniu prostym uda. Ważne, żeby biodra kierować tutaj w dół. Inaczej tego rozciągania na przedniej powierzchni uda nie poczujesz. Tylko oddychaj, nie rób nic więcej. Zadbaj o to, żeby nie było przeprostu w łokciach. Jeżeli jest to możliwe, spróbuj delikatnie zawsze zostawić zgięty łokieć. Jeszcze 15 sekund. Świetnie. Puść nogę delikatnie i spróbuj przesunąć środek ciężkości ciała do tyłu. Poczujesz na tylnej powierzchni nogi rozciąganie, mięśnie kulszowo-goleniowe. Świetnie. Zostań w tej pozycji. Tylko oddychaj. Spróbuj oddalać barki od uszu. Jeżeli jest to niemożliwe, aby dosięgnąć do podłoża, ustaw ręce na miednicy. Staraj się maksymalnie rozluźnić tutaj nogę, która jest z przodu.
Dobrze. Następnie przełóż nogę do boku i spróbuj usiąść na pośladku. Jeżeli nie jest to możliwe, pośladek zostanie w górze, nic się nie przejmuj. Pamiętaj, żeby nie robić nic na siłę. Tylko tyle, ile nam ciało pozwala. Tu już w tej pozycji poczujemy dosyć mocne rozciąganie w pośladku. Świetnie. Dla osób chętnych, zaawansowanych możemy wyjść w górę. W tej pozycji poczujesz już mobilizację w lędźwiach. O właśnie. Tutaj pamiętaj o łokciu, również zachowaj delikatnie zgięcie. Jeżeli chcesz, możesz ugiąć nogę, przyciągnąć stopę za łokieć i połączyć ręce górą. Świetnie. Ostrożnie zdejmij nogę, dołącz drugą nogę i spróbuj usiąść na piętach. W ten sposób, żeby odłożyć pięty i skierować dłonie pomiędzy kolana. Wyciągnij, wydłuż szyję, barki są daleko od uszu. Jeżeli Twoje pięty dzisiaj nie dotykają do podłoża, wraz z praktyką one będą sięgać coraz dalej. Świetnie, jeszcze kilka oddechów. Świetnie. Następnie usiądź w siadzie rozkrocznym. Jedna noga i druga. Jedną rękę ułóż na biodrze, a drugą spróbuj sięgnąć do stopy. Jeżeli ręka nie sięga do stopy, po prostu zostaw tak, gdyby chciała do stopy dążyć. O właśnie. Spójrz w sufit. W stronę przeciwną do dłoni. Świetnie. Następnie spróbuj zbliżyć się do nogi. Możesz położyć łokcie i tylko oddychaj.
Jeszcze chwilkę. Poczujesz tutaj z tyłu, pod kolanem rozciąganie. Następnie zmień stronę. Poczujesz rozciąganie na boku ciała i tutaj pod spodem nogi, do której się próbujesz zbliżyć. O właśnie, zostań w tej pozycji. Jeszcze 10 sekund i zmienimy pozycję. I teraz spróbuj tutaj przyciągnąć. Oczywiście, jeżeli chcesz, możesz odłożyć brodę, ale nie ciągnij samą głową, tylko bardziej próbuj położyć całe ciało i przyciągnij brodę. Dla chętnych. Zadanie na szóstkę. <laughs> Pięknie, wyjdź delikatnie w górę i spróbuj położyć dłonie na podłożu. Jeżeli odkładasz dłonie, spróbuj odłożyć łokcie. Jeżeli odkładasz łokcie, możesz zbudować piramidkę, odłożyć czoło albo na płasko, albo odłożyć brodę. I zostań. Poczujesz rozciąganie na wewnętrznych powierzchniach ud. Próbuj oddalać barki od uszu właśnie w tej pozycji. Pięknie i delikatnie, jeżeli oczywiście łapiesz zapięty, możesz odłożyć całe ciało i brodę. Pięknie. I delikatnie wyjdź w górę, usiądź w siadzie skrzyżnym, wykonaj wdech i prawa ręka do góry, spróbuj naciągnąć triceps. Świetnie. Następnie poczujesz rozciąganie na przedramieniu. Świetnie. I przyciągnij do siebie rękę. Dobrze.
I rozluźnij. Następnie druga ręka. Naciągnij łokieć, poczujesz rozciąganie na tylnej powierzchni ramienia, mięsień trójgłowy ramienia. Zostań w tej pozycji. Następnie wyprostuj rękę w stawie łokciowym i wyprost w stawie promieniowo-nadgarstkowym. Przyciągnij do siebie dłoń. I przyciągnij do siebie rękę. Świetnie. Otwórz rękę, wykonaj wdech i skieruj rękę w górę. Jeżeli jest to możliwe, połóż łokieć i naciągnij cały bok. Bardzo ważne w tej pozycji jest to, żeby pośladki pozostały na macie. Spójrz w stronę przeciwną do ruchu. O właśnie, świetnie. I wykonaj wdech, wydech. Zmień stronę, jeżeli chcesz, połóż łokieć. Jeżeli się łokieć nie odkłada, nic się nie przejmuj, kiedyś się odłoży. Jeszcze chwilkę. Świetnie. I wykonaj wdech, wydech. Chwyć razem, spleć koszyczek za plecami i wysuń delikatnie do góry. Pochyl ciało do przodu. Tylko wdychaj. Świetnie. Jeszcze chwilkę. Wyprostuj plecy i obróć w prawą stronę, w lewą stronę, w prawą stronę i w lewą. O właśnie. I wykonaj wdech i wydech na jedną stronę. Obróć, skręt. Wróć do środka, wdech i wydech. Skręt w drugą stronę.
I wróć do środka. 3 luźne wdechy. Jeszcze 2. I ostatni wdech i spokojny wydech. Bardzo dziękuję Wam za ten fantastyczny stretching i do zobaczenia na następnym treningu. Do zobaczenia. Pa, pa!
Got me living life.